Witam wszystkich. Mam tu nie lada niespodziankę dla fanów noży TLIMA. Przyszła paczka od jednego użytkownika, który jakiś czas temu zakupił chyba te noże. No i otwieramy, pokażę Wam, co tu jest ciekawego. Bardzo dobrze sklejone. Nie chcemy uszkodzić zawartości. Ja to robię delikatnie. Dobra, poszło. Dobra, dobra, co my tu mamy? No, pięknie. Zaczynamy od takiego małego. Dobra, mamy tu taką pochewkę. Na tej pochewce jest C440 Bushcraft napisane. Proszę, bardzo ciekawe. Pierwszy raz się z czymś takim spotkałem. Ktoś sobie wyrył taki napis. I taki sposób zamykania też widzę pierwszy raz. A to może być wygodne dosyć. A tu bushcrafcik. Bardzo pięknie naostrzony, wypolerowana krawędź. Chyba przez wcześniejszego właściciela.
No ten akurat jest dosyć pospolitym nożem. Bushcraft, chyba najbardziej popularny. Więc tu szału nie ma. Pochwa jest naprawdę ciekawa. Z bardzo grubej skóry, fajna. Dobra, przechodzimy do następnego. Tu mamy coś, jakąś pochwę. Aha. Tu mamy jakiś kydeksik, widzę. To jest kydeksik do następnego noża. Zaraz wam pokażę. Bardzo ciekawy nóż. A folię wyrzucimy. Dobra. Nie chcę uszkodzić, bo to jest skórzana pochwa. Trzeba to robić delikatnie. Zobaczcie na tą pochwę. Jaka zarąbista. Tu jeszcze jest miejsce na krzesiwo i kolejny nożyk Opinel, który tutaj też jest w komplecie. Zaraz go otworzymy. No jest mega. To jest po prostu pancerna pochwa na dużego obozowca. Proszę, jaki piękny. Też mega ostry. Wypolerowana krawędź. Nie no, mega, mega. Nie no, goli, goli. Goli jak szalony. Zresztą widać, prawda? Widzicie. Dobra, to mamy teraz taki bonusik. Bonusik do tego zestawu. Czyli krzesiwo i opinel. Krzesiwko bardzo fajne, w taką z orzechową rączką, albo to, nie, to jest jakaś czeczot orzechowy. Tak to wygląda na gumce. I tutaj oczywiście wejdzie pięknie. I opinelek, Opinel 08.
Też bardzo fajny. Mało używany albo wcale nie używany. I tu sobie elegancko. Proszę, zarąbiście wchodzi. I taki komplecik. Super, polecam. Aha, jeszcze tutaj na rączce mamy takiego pina. Też mega fajna rzecz. To jest. No i tutaj ta pochewka druga do kompletu. Super. No i teraz gratka numer 3. Naprawdę rzadki nóż. Jeżeli ktoś z Was ma taki nóż, to proszę się pochwalić w komentarzu albo na grupie facebookowej. Mamy taką grupę fani noży, TLIM Fani Noży Mariusza Przybyłowskiego, więc jeżeli jeszcze tam Was nie ma, to zapraszam. Tam grupowicze dodają zdjęcia swoich noży, bardzo ciekawe, bardzo często są jakieś oferty sprzedaży, więc jak ktoś jest zainteresowany zakupem, no to tam jest, można kupić jakby z pierwszej ręki nóż, albo zapytać kogoś, może ktoś tam chce sprzedać. To jest chyba największy nóż Mariusza Przybyłowskiego. Proszę. Praktycznie nowiutki. Nowa pochwa z Kydexu. To jest nowy nóż. On nie był używany, bo nie widać, po prostu nie ma żadnych śladów używania. To jest nóż o numerze 555. Tak wygląda. Mega kawał kosy. Coś wspaniałego.
No tak jak mówię, to jest rzadki nóż, bardzo rzadki. Nie, mam jeszcze jeden tylko taki w swojej kolekcji i nie widziałem nigdzie nawet w internecie, w żadnym starym ogłoszeniu. Także jak ktoś z Was ma, to się podzielcie zdjęciem albo filmem. Coś pięknego. Mega. Zero śladów jakiegokolwiek używania. Proszę. Rączka czysta. Nikt tu się nie dotykał z żadnym kamieniem. Nic nie było ostrzone. To logo. Znaczy tutaj akurat X. Tutaj logo TLIM. Tak to wygląda. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam na grupę o nazwie TLIM Fani Noży Mariusza Przybyłowskiego na Facebooku. Tam są publikowane różne zdjęcia, komentarze, opinie i tak dalej. Także pozdrawiam i jeszcze raz dziękuję. Trzymajcie się.